Historia na szybko. Pierw była pustynia i piramidy i kosmici. I jeb trójkąt z piasku. Średniowiecze. Jagiełło to chuj. Ulrich. Czego chcesz? Twoja matka pucuje mi berło, elo kapucynie. No i się doigrałeś, kurwa. I co, kurwa? Nic, kurwa. No, ja mam nadzieję. Wojny. Dzięki, że oglądałeś. Jak ci się podobało, to daj jakiś odzew czy coś.